Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Jaszq, a teraz kontynuujemy sobie rozgrywkę. Nie wiem, o co chodzi z tym zapisem. Jakie ja mody tutaj miałem? Jakieś mody? Chyba nie. To miał być czysty Skyrim, nie wiem, czemu tak się stało. Coś tutaj ta usługa Steam Cloud mi się nie powiodła przy synchronizowaniu. Mam nadzieję, że odpali nam się dobry zapis. No i co? Trochę się powygłupialiśmy ostatnio. Gdzie jesteśmy? Aha, splądrujmy sobie tutaj tą... Co to jest? Wieża, wieżę sobie splądrujmy. O, jakiś mieszek. Ja jako stary gotikowiec jeszcze bym chciał mieć możliwość eksploracji tego mieszka, znaczy jego rozpakowania bezpośrednio w ekwipunku. Bo zawsze jest ta zagadka, jest to napięcie, ile dostaniemy sztuk złota. No ale już takie smaczki może, taki mod jest nietrudno zrobić, może ktoś się kiedyś tym zajmie, może ja się kiedyś tym nawet zajmę, jak mnie najdzie ochota. Próbowałem ostatnio nawet bawić się w modowanie Gothica. Miałem zamiar zrobić taki mod upiększający trochę tą już dosyć leciwą grę, ale dużo roboty, dużo roboty i nie ma z kim przede wszystkim tego robić, ponieważ nie jest to tyle trudne, co pracochłonne i nie chcę, żeby moja praca poszła na marne. Konkurencja w upiększaniu Gothica jest dosyć silna. Są różne paczki teksturowe, mody całe na grafikę. No dobra, ale jesteśmy w Skyrimie. Ja sobie tak lubię go porównywać do lidera RPG na mojej półce. Kiedyś wam wyślę zdjęcie, albo jak kamera mi na to pozwoli, to wyślę wam filmik z moją kolekcją gier. Ale na razie nie, na razie nie, na razie pozbieram ich jeszcze trochę. No i kto pierwszy kogo uderzy? Ach, ty mnie, bandyto. Coś ostatnio jakieś wywody ideologiczne prawiliśmy na temat bandytów. Dlaczego nie ma gildii bandytów? Bandyci różnią się trochę od złodziei.
Gdzieś tu jeszcze jakiś kolejny oponent. A, weźmy sobie jakiś klimatyczny czar. No dawaj, dawaj, dawaj. No i po której stronie mnie zajdziesz?
Zróbmy tak! Uciekaj, a ja cię dziabnę.
Ech, myślałem, że to trochę cię odrzuci. I miałem rację. Oj, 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 biedaku. Potoczyłeś się ze swoim ciałem aż tak daleko tutaj. Muszę zapierniczać na dół. Co ty tu masz, mój przyjacielu? Mój rzemieniowy przyjacielu. Pamiętajcie, macie nawet dużo życia, ale troszeczkę wam brakuje. Polecam wam leczenie. Zawsze sobie przyskilujemy troszkę. No i dobra. I lecimy na przygodę w Czarny Głazie. Tutaj chyba nie ma żadnych skrzyń do splądrowania, z tego co widzę. <clears throat> Oho, jakiś tutaj most. Można tutaj skoczyć z tego. Jest jedno miejsce w Skyrimie. Odwiedziłem kiedyś. Był właśnie taki, nie wiem co to jest taki, filar? Jakby to nazwać inaczej? Chyba filar to. No, w każdym bądź razie taki mostek filarowy był i dało się z niego skoczyć i to było nawet w formie questa. Gdzieś tam w okolicach Marchi... Kurde, jaka to... W każdym bądź razie to tereny Markarthu, tam okolice. Jak się ta kraina... Pogranicze! O, chyba to jest pogranicze, z tego co pamiętam. Złodziejaszkiem gramy, ale możemy dzisiaj pójść na żywioł. Właśnie za to lubię tą grę, że nawet kiedy o, i diadem jesteśmy królowcem. Nawet dla takiego kogoś przyzwyczajonego do jednego buildu postaci jak ja, istnieje możliwość zabawy
Czas zakończyć tę zabawę.
różnorakimi brońmi, różnorakimi czarami i dalej jest to fajne. Jeżeli gramy wojownikiem, to nasze czary nie są tak strasznie słabe. Jest trochę trudniej, to prawda, ale ja myślę, że chowaniec by nam się przydał. No i mistrzu, potraktujemy cię ogniem chyba, nie? Lekki pancerz. Nie wiem, czy ja mam na sobie lekki pancerz? Przecież ja jestem magiem. Magic? A dajmy sobie magic może. Zniszczenie piorunami, mrozem czy ogniem. Nic z tych rzeczy, bracie. Nie mamy tyle punktów. Przywracanie, przemiana.
Kurde. Ja nie pamiętam, co ja tu chciałem zrobić kiedyś. Bardzo dawno w tym buildzie. No nie, nie tnij mi się. A masz. Orzechy w miodzie. Wytrychy, złoto. Proszę bardzo.
Czeka cię śmierć!
A to ty se tam, wilczku. Zajmij się tą panią, a my sobie splądrujemy tutaj tą skrzynię. Trochę złota nam tutaj bandyci zostawili. Jesteśmy jak Robin Hood. Zabieramy bogatym i dajemy sobie. A tutaj nam nic, takie jakieś drewniano-żelazne rzeczy niepotrzebne. A właśnie, wejdźmy sobie tutaj gdzieś do światełka. Chodźmy. Gdzie tu jest światełko? O, proszę bardzo. Tylko mi nie zdechnij zaraz. Chowańcu ty mój. Co ja tu mam? A ja mam karwasze chyba. W stroju szukajmy karwaszy. Karwasz twarz i butasz twarz. Proszę bardzo. A nie mam niczego takiego, co bym mógł zamienić? No nie mam. Muszę sobie kupić w lśniących szatach w samotni jakieś rękawiczki, jakieś buciki. Co prawda nie będziemy bawić się w zaklinanie na jakimś eksperckim poziomie, ale... No, no, skarb, skarb. Szukaj skarbu. Gdzie jesteś, piesku? Zdechłeś już? O, zwierzęta mnie nie lubią. Ale możemy sobie przywołać drugiego zawsze. Przywołany chowaniec, najlepszy przyjaciel. Plądrujemy dalej. Fajna jest tutaj ta gra światło cienia. Oho. Kolejny oponent, nieprzyjaciel. Czego dawno nie używaliśmy? Kilofa! Swoją drogą chciałbym, żeby dodali w Skyrimie, chociaż w Skyrimie już pewnie tego nie dodadzą, ale jakby tutaj panowie z Bethesdy wpadli na pomysł, żeby weźmy sobie płomień w lewą rękę i żeby naciskając razem dwa klawisze można było zaczarować ten kilof, żeby zadawał obrażenia od ognia. Ja wiem, że już jest
A to ci niespodzianka.
tutaj zrobione to wszystko. Oho, chyba ten pan się... Dobra, bo ja mówię pięć rzeczy, a się na walce nie skupiam.
Uwielbiam wyzwania. Na Bogu! Nie!
No i co robimy? Chyba się leczymy, nie? Dobra. O, i przywracanie up. Ciebie też.
Zwycięstwo jest
Dobra, i na dobitkę.
twoje.
Skończymy tym, czym zaczęliśmy. No ja już tutaj liczyłem na jakiś fajny finisher. Co to się dzieje dzisiaj? Już 10 minut poszło nam? Jak ten czas zapiernicza do przodu. O, miksturka. A tam my wolimy czary, co prawda, ale jak tutaj to ułożyć wszystko? Wąż, wąż, delfin. Wąż, wąż, delfin. Wąż, delfin. Dobrze? Dobrze. Otworzy się. Bardzo dziękujemy. Panie Darku. Ach, po co ja klikam jak pusto? O, będzie złodziejstwo? Kradzież, nie złodziejstwo przecież. To jest właśnie piękne, że są takie małe klimaciki. Spotykaliśmy bandytów po drodze, to od razu kradzież nam wzrasta przy znalezieniu jakiejś księgi tutaj nieopodal. No. Gdzie ty jesteś, ślizgaczu? One nas tutaj chyba jakąś ataksją mogą zarazić. Chyba, nie? No, kurde, no. A nie, dobrze. Wtopa jest, bo sobie przypomniałem, że nie zakupiliśmy bardzo ważnego czaru w Białej Grani, mianowicie Pułapki Duszy. Pułapka Dusza jest to czar, którego nikomu nie muszę chyba przedstawiać, a jeżeli muszę, to odsyłam na jakieś strony o Skyrimie, a my się transmućmy trochę dzisiaj. No, i co to było? Czasem mi się takie bugi zdarzają, że mana pójdzie, a czaru ni hu hu. Dobra, tutaj nie ma już żadnego ciała. Zwój kuli ognia. O, trucizna. Jak sobie zrobimy trochę sztylety, to będziemy mogli używać tych wszystkich trucizn
Czy ktoś tu idzie?
w ramach klimatu.
Szkielet. No, nie wiem, jak to jest, że przy samych kościach znajdujemy złoto. Ten mod Requiem był nawet fajny, jeżeli chodzi o takie klimaciki. Miał trochę słabe możliwości regulacji, bo żadne, albo ja tam czegoś nie doczytałem. Ale jak obiecałem kiedyś, ze 2 tygodnie temu, kiedyś zrobię recenzję tego moda, tylko postawiłem sobie system na nowo. Pająk. Czym zabić człowieka pająka? Człowiekiem kapciem. Ale my mamy tylko pieska. No co się tutaj tnie tak jakoś niemiłosiernie? Broń. Siekiera. Motyka. Czy stalowy młot?
Zabij to, zabij!
Pies nam umarł? O taki ty pająk jesteś kozak?
Trzymaj to ode mnie z daleka!
Dobra, coś tu trzeba wykminić na to, żeby cię ubić i przy tym się nie narobić za bardzo.
Zabierz to ode mnie, zabierz to!
A, niech będzie, skillujmy sobie cały czas. Nigdzie nam się nie śpieszy. Jak nie w tym odcinku, to go w następnym zabijemy. A jak nie teraz, to może innym razem, ale zapiszmy, zapisaliśmy.
Nie pozwól mu się zbliżyć!
Jeszcze na tych niższych levelach nie ma aż tak rażącego dystansu, znaczy dystansu, rozbieżności między damage'em czarów a damage'em broni, więc mogę sobie pozwolić, żeby tutaj
Niech mi ktoś pomoże!
pobawić się trochę ze wszystkim, co mi pasuje. A potem już będziemy walili chyba ze zniszczenia tylko. No, pającze jajo.
Zdejmij mnie, zdejmij mnie!
Nie drzyj się, człowieku. Coś ci się dzieje, ktoś cię bije. Kokon? Lubimy alchemię, sobie czasem przyalchemić coś.
Zabierz mnie stąd!
Już cię uwalniam.
Już prawie. Czuję to. Nie trzy.
No. Było miło, ale się skończyło niestety. Rzemieniowy hełm. Niestety mam już hełm, a mianowicie kaptur ziomalski. Czemu nie da się go zdjąć? Znaczy nie zdjąć, tylko opuścić, żeby był założony w ekwipunku, ale nie na głowie. Rozumiecie, o co mi chodzi? Tak na zioma. Mak ziom. Ziomak. Ziomak. O, ziomagiem bym grał.
Ach, co te pieniądze robią w zwłokach? To jest tylko zachęta do nekrofilii. No i tu się skradajmy. Mamy jakiś sztylecik. I to nawet żelazny. Kurczę. I nam jeszcze ekwipunek nie wysiadł od tego wszystkiego. Dobra. Save. Dzień dobry. Ojojoj, co to było? No, mam nadzieję, że do tego pana uda się zakraść. Może za życia nie był jakimś strażnikiem. Dobra. I teraz magic. Gdzie tu płomienie są? Ilu tu was się narobiło? Jakaś widzę potężna rodzinka tutaj jest. Ojojojojoj. A ja się uleczyć muszę. Dobra. Przywitajcie mój stalowy... Nie. Młot, jaki topór. Ojojojojoj. Spierniczamy, spierniczamy szybko. Leczmy się. Dobra. I teraz co my możemy ci zaproponować? Coś szybkiego. O, proszę bardzo. Tak się powinno postępować z draugerami. O, i kill cam, bardzo ładnie. No, coś tutaj ci podpierniczyłem, ale... Zobaczmy, co my tu mamy. Pradawny norski miecz, 9. Nie, to wywalamy. X-em. No, dobrze, że to dębowe ciało użyłem, bo nie wiem, jakbym uszedł z życiem. No czemu nie chcę zapisać? Już mogę. Chwilowy bug. A tu jeszcze jeden chyba powinien być niemiłosierny.
Stalowe norskie rękawice. Kiedy już skumamy się z Lidią, to możemy jej dać. Ach, żałuję, już długi czas nie grałem kowalem i znowu nie będę grał kowalem. Ubrałbym ją w jakieś ładne, fajne wdzianko. W Worldsie dwójce jest fajna taka dogodność, że można farbować ubrania. Nie wiem, czy w jedynce też to jest, bo nie grałem w jedynkę. Powiem szczerze, mam zamiar kupić. No i tutaj trzeba się chyba pieskiem poratować. No, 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 no. Spierniczamy. Jak najszybciej, jak najdalej. O, o to mi chodziło. Widzisz? Po co było zaczynać? No, tak w zasadzie to ja zacząłem, ale fabuła tego wymaga. Dobrze, kucnijmy sobie, zapiszmy. Mania zapisywania gry, ale czasem tak trzeba. No, chyba muszę wziąć sobie te sztyleciki do ulubionych. Nie, nie wywalać. Ulubione. Proszę bardzo. I broń nam wzrosła od razu. I skradanie, i Evans. <clears throat> I co? I znowu magię. Zobaczmy, czy możemy już w skradaniu coś sobie udogodzić. Za 3 poziomy. Dopiero. No to jak za 3 poziomy, to giń, draugrze. No nie, chyba na ciebie to jednak bardziej by broń się nadała. O. I standardowa zasada. Atak, blok, atak, blok. Już widzę, że czas trochę nam leci. No, no. Uff, już się bałem, że zginę tutaj z rąk tego umarlaka. W zasadzie, jak one są martwe, to to były ręce. Teraz to nie wiem, co to są. Jakieś, kurde, kończyny, chociaż... Dobra, nie zagłębiajmy się tutaj w nic. Jeszcze tutaj gdzieś skrzynia może jest. <clears throat> Coś mi głos zachrypł. Już próbowałem dzisiaj ten odcinek nakręcić, ale sąsiad mi wiercił cały czas tutaj.
Gdzieś chyba nawet mieszkanie obok, koło mnie, się nie dało nagrywać. Uleczmy się. Uleczmy się. O, i jako kwintesencję dzisiejszego odcinka możemy dać transmutację. Mamy tutaj gdzieś perk, który pozwoliłby nam na przemianę. Ach, jeszcze nie teraz. Poczekajmy chwilę. Będzie trochę dłużej, ale co z tego. Czy sobie może poplądrujemy tutaj zwłoki, jakieś szczątki? Jakiegoś przyjaciela martwego tutaj jeszcze nie ma dla nas? No co jest? Ja już chcę. Przemiana up. Ostatni raz czekam. Jeżeli teraz nie będzie, to kończymy. No, no, o. No to, tak jak obiecałem, to był Jaszq i kolejny odcinek ze Skyrima. Do zobaczenia w następnym, a wytrzymajcie się. Peace!